No mówię ci serio. I Ducha Świętego, amen.
Kurde, no to nie, no to akurat trochę szacun, ale ja z tego co pamiętam, bo kiedyś miałem takiego fajnego księdza, który mnie uczył i opowiadał właśnie o tym, bo tam w technikum to wiesz jak to jest, to my już byliśmy zbuntowani, szlugi jaramy i gadamy, a...
Konia walimy w trawie. No, wiadomo, kurwa, na rowerku, kurwa.
<laughs> Nie, tak nie robiliśmy.
Nie, nie, nie.
Tak akurat, tak akurat nie robiliśmy, ale słuchaj.
O, idzie Lexi, dawaj, no, no, no.
Ale, ale i właśnie pytaliśmy o to, że te księża takie, że ciepli w ogóle, że te pedofilia i tak dalej.
No? No, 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 no. Tak.
I właśnie ksiądz mądrze powiedział, wiecie co, wiecie dlaczego tak jest? Ja wielu właśnie takich ciepłych spotkałem, jak byłem na seminarium, bo na wsiach jest tak, że jak mama zobaczy, że cię nie ciągnie do dziewczyn, to do Boga. I, i wysyłali na siłę, co oni nawet nie chcieli, wmawiali im, że to jest ten i oni przychodzili tam i, i nie, masz to, to w takim razie masz być księdzem, tak?
To jest ty, to... Nie będziesz tu z chłopakiem chodził za rękę, to by lepiej w celibacie.
I może...
A tam w seminarium.
Więcej takich było. Nie, nie, tego akurat ksiądz nie mówił, ale mówił, że spotkał kilku, którzy rzeczywiście byli, byli, byli ciepli i w tą stronę właśnie uciekali od swojej tak jakby popędu w stronę Boga, tak?
<laughs> Klub Błękitnej Ostrygi. Mhm. No tak, tak, tak. Mhm, mhm, mhm.
I może właśnie e Edziu, <laughs> ma podobnie, dlatego mówię na niego Edziu.
Nie, no Edzio miał przecież dziewczynę miał.
A, ale idzie mnie ten?
Edzio miał dziewczynę.
No ale pewnie go zostawiła, bo potrzebowała.
Nie no, Edzio miał, Edzio miał, ale daj mi, bo to jest bardzo ciekawa opowieść.